Trzy zbakane łosie w podróży są. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Alicante, Gdańsk czy złota plaża, łosiom wystarczy zielona trasa. Siedzą pod palmą, ogień się żarzy. Zdjęcie na Insta, puf i marzy. Benidorm, Walencja, słońce i wiatr. Trzy łosie razem podbijają świat. Świat, świat. Trzy zbakane łosie w podróży są. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Alicante, Gdańsk czy złota plaża, łosiom wystarczy zielona trasa. Konkurs, rozdanie, czasem też mem. Bursztyn w plecaku błyszczy jak klej. Kto obserwuje, od razu wie, że z łosiami śmiech idzie zawsze w tle. Ha, ha. Trzy zbakane łosie w podróży są. Ej. Gdziekolwiek ruszają, zabawę wiozą. Tak jest. Alicante, Gdańsk czy złota plaża, łosiom wystarczy zielona trasa. Ha, ha.